Dobry wieczór Państwu. Pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego PZPR, premier generał armii Wojciech Jaruzelski przebywał we Wrocławiu. Wojciech Jaruzelski w towarzystwie członka Biura Politycznego, sekretarza Komitetu Centralnego Tadeusza Porębskiego, ministra zdrowia i opieki społecznej Tadeusza Szelachowskiego, ministra budownictwa i przemysłu materiałów budowlanych Stanisława Kukuryki oraz członka Rady Państwa, zastępcy przewodniczącego Komitetu Krajowego Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia Kazimierza Secomskiego, uczestniczył w uroczystości otwarcia Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego imienia 40-lecia Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej we Wrocławiu. Będą się tu leczyć nie tylko wrocławianie, ale także pacjenci z innych województw dolnośląskich. Szpital prowadzić będzie badania przy użyciu tomografu komputerowego zakupionego ze składek załóg dolnośląskich zakładów pracy. Szpital 40-lecia Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej we Wrocławiu to 11 oddziałów specjalistycznych z poradniami przyszpitalnymi, docelowo 800 łóżek dla chorych oraz pełne zaplecze techniczne i socjalne z osiedlem dla personelu. Placówka wyposażona jest w najnowocześniejsze urządzenia medyczne, głównie produkcji polskiej. Wojciech Jaruzelski, Tadeusz Porębski, Kazimierz Secomski i Stanisław Kukuryka odznaczyli 52 najofiarniejszych budowniczych szpitala krzyżami kawalerskimi Orderu Odrodzenia Polski oraz złotymi, srebrnymi i brązowymi krzyżami zasługi. Pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Partii wpisał się do Księgi Pamiątkowej. W czasie wrocławskiej wizyty Wojciech Jaruzelski zatrzymał się w osiedlu Szczepin. Interesował się zaopatrzeniem osiedlowych sklepów.
Chyba większy asortyment niż w Warszawie, tak mi się wydaje, bo świeży jest ten chleb, proszę panią?
Tak, dzisiaj piątkowy, pierwsza zmiana.
To jest pierwsza zmiana, to jest od godziny 12 do godziny 6 rano.
Pierwsza zmiana.
To jest.
A bułeczki?
Bułeczki tak samo, są świeże, krakami.
Tak samo, wszystko świeże, tak?
Świeżutkie, wszystko, nie ma pieczywa żadnego.
Dziękuję bardzo, przepraszam, że zamieszanie spowodowaliśmy, ale teraz dziękujemy panu. Liczne imię. Do której klasy chodzisz?
Do czwartej.
Do czwartej, a ty?
Też do czwartej.
Też do czwartej. Dwóje są?
Nie.
Piątki?
Raczej nie. Piątki raczej tak.
A
Nie ma.
Ja latam, proszę pana, steczką, nie ma ziemniaków. To jest ważna rzecz.
Na zachodniej były, ale się już nie ma.
No nie ma.
tego nie mogę zrozumieć. Mięsa może nie być, ale ziemniaki.
Starych ziemniaków, tak.
Gdzie jest wojewoda?
Bo nowe po 160 nie każdego stać.
Ale od kiedy to się pojawiło? Pojawił ten brak?
Tak, już tak, tylko że po prostu ograniczali, a teraz nie.
Dzisiaj mieliśmy spotkanie o 9 ze spółdzielnią właśnie na ten temat.
A te po 160 zł to są za drogie, stanowczo.
No nie, no oczywiście.
No były po 70, a teraz na skutek tego, że...
Jak na rencie się jest, to jest za 2 kilogramy kupić.
Sprzedają na rynku, tak? A w sklepach państwowych nie
Tak, tak.
To jest stanowczo.
ma?
No nie ma.
No ale to już co to za zjawisko? Przecież to chyba nie ma ziemniaków.
Jak się pokaże, to raz na 2 dni, także to jest bardzo... Właśnie, to jest duży problem.
Tak, tak.
Zainteresuje się tutaj wojewoda tą
Dzisiaj było
Świeże
sprawą i...
spotkanie ze spółdzielnią ogrodniczą i...
masło, świeży chlebek jest, wszystko świeże, ale nie ma
Spółdzielni zapas wynosił 200 ton.
Nie.
ziemniaków.
Nie, no ziemniaki muszą być.
Wojciech Jaruzelski odwiedził następnie robotników fabryki maszyn rolniczych Agromet Archimedes. Zakład jest znanym producentem licencyjnych dojarek automatycznych i podnośników hydraulicznych do ciągników rolniczych. Produkuje przede wszystkim na rynek krajowy.
16 lat już pracuję.
Zadowolona pani jest z pracy?
Tak, bardzo.
Pani też?
Czemu nie?
Tak.
Ta pani w tej chwili przeszła na pracę chronioną, bo pracuje jako tokarz, tylko w tej chwili dlatego, że jest ciężarna, dlatego
Jak się pracuje? Ja jestem na średniej. Jestem tokarzem, ale jestem na średniej obecnie.
Jak pani sobie z tym daje radę? Przecież to ciężka praca.
Ale już w tej chwili jestem na średniej, także siedzę, karty wydają.
muszę dodać, że tutaj z mężem razem pracuję jako tokarze. Mąż tokarz i
A mąż też tutaj pracuje, tak?
Tak, razem.
małżonka tokarz.
A dzieci?
Córa już 12 lat, duża.
Chodzi do szkoły, także już można...
Tak.
Z babcią jest, czy...
Sama w tej chwili obecnie jest w domu.
Mieszkanie ma pani, tak?
Tak, dostałam z zakładu.
Blisko zakładu.
A pani? Dłużej pracuje, krócej oczywiście.
Nie, 5 lat.
Szósta z remontowej.
Nie jako tokarz.
A pan?
Tokarz.
No to są jednak wysoko kwalifikowane specjalności. Tak, wysoko kwalifikowane.
To ciężko idzie, trochę ciężko, trudno.
Właściwie pan tu pytałem kolegów waszych, co można by usprawnić, ażeby praca była lżejsza, żeby ją bardziej zmechanizować, żeby jak najmniej było wysiłku fizycznego.
Na przykład u mnie jest przy frezowaniu, na przykład głowica jest nie za bardzo dobra i po prostu często wysiada.
A ile ma dziecko w tej chwili?
Teraz ma pół roku skończyła córeczka, pół roku.
Pół roku. Także żona jest na wychowawczym urlopie, tak?
Na wychowawczym, tak, w domu.
A mieszkanie pan ma?
Ja mieszkam tu w hotelu robotniczym.
No to trochę trudno. A żona z dzieckiem?
Żona jest też w hotelu, tutaj przywiozłem, była na wsi, urodziny teraz przywiozłem, tutaj jest w hotelu.
No to jest nasz najtrudniejszy problem.
Tak. Ale jest już perspektywa w budowie, to może coś tam się...
No, musi być, musi być.
No.
No jeszcze raz życzę panom wszystkiego najlepszego.
Dziękuję również. Powodzenia również.
Wszystkiego najlepszego. A na czym polega praca panów tutaj?
Na ustawianiu i zakładaniu materiału. Jeden pracownik obsługuje od 1 do 6 automatów, w zależności od typu.
To zależnie od ilości wrzecion.
Zależy od typu automatu.
A trzeba jednak dużych kwalifikacji trzeba, prawda?
Bardzo, bardzo wysokich kwalifikacji trzeba.
No raczej tak, widzi pan, że sami starsi już są, tak?
Tak. Tak. Tylko jeszcze narzekają, panie premierze, że przy tych kwalifikacjach trochę za mało zarabiają.
A jakie są zarobki mniej więcej?
Gdzieś około 20 tysięcy.
Ale to i oni mają, tutaj pracują jako ustawiacz i akord ma.
Etaty właściwie.
No tak.
Dniówkę plus akord ma. Tak.
Przy czym pracujecie?
Przy tokarkach.
Jako tokarz. Jako tokarze już, tak? Już nauczyliście się, tak? To świetnie. A rodzice mieszkają też tutaj we Wrocławiu?
Nie. Moi w Brzegu.
Miasto gdzie?
W Brzegu.
W Brzegu.
A moi w Złotym Stoku.
W Białymstoku.
W Złotym Stoku.
A Złotym. To jak praca się tutaj podoba w zakładzie?
Dobrze. No dobrze się pracuje.
No można kwalifikacje podnosić?
Można.
Można. Mieszkacie gdzie? W internacie, tak? W hotelu?
Nie narzekacie? Jak tam?
Nie,
Dobrze, tak? Jakieś rozrywki tam są, czy to każdy sobie organizuje?
Są, jest.
A co tam jest na przykład?
Mamy sale gimnastyczne, baseny takie.
Tam właśnie w internacie?
Znaczy chodzimy na baseny wszystko.
A chodzicie? A w internacie co, czytelnia jest?
Jest.
Jest czytelnia.
Różne gry, w ogóle zabawy takie.
Koszt zakupu licencji na produkcję dojarek automatycznych zakład spłaca eksportem do Szwecji. Zadania planowe są w Archimedesie realizowane. Po południu Wojciech Jaruzelski spotkał się z aktywem polityczno-gospodarczym Wrocławia i województwa wrocławskiego. Omawiano problemy społeczno-polityczne i gospodarcze. Dziękujemy, do widzenia.